Zespół Szkół Budowlanych i Plastycznych to szkoła, która w ostatnim czasie nie daje o sobie zapomnieć. Po sukcesach uczniów na ogólnopolskich konkursach budowlanych nadszedł czas na kolejne warsztaty i prelekcje. Tym razem najnowsze techniki związane z makijażem uczennicom technikum fryzjerskiego prezentowała firma, która została oficjalnym partnerem szkoły.
Pierwsza lekcja dotycząca historii naszej firmy, czyli firmy Pierre René oraz podstaw makijażu, tak zwanego make-up, no make-up, czyli podkłady, pudry, korektory.
Współpraca z firmą zawarta została w ramach nowych innowacji nauczania, które stopniowo wprowadzane są właśnie w grudziądzkiej budowlance.
Od kilku lat już dążyliśmy do tego, żeby stworzyć nową innowację w naszej szkole, innowację rozszerzającą kierunek technika usług fryzjerskich o wizaż, kreowanie wizerunku oraz pielęgnację dłoni. Została ona zaakceptowana przez naczelnika Wydziału Edukacji, pana Andrzeja Herka. Dostaliśmy takie zielone światło, że mogliśmy do kuratorium wysłać całą dokumentację związaną z innowacją.
Wyposażamy szkołę we wszystkie produkty kosmetyczne, w akcesoria, bo oczywiście w ofercie mamy akcesoria kosmetyczne, aby dziewczyny mogły na naszych produktach pracować. Dajemy co najważniejsze naszą wiedzę. Przyjeżdżamy tutaj, zjeżdżamy się z całej Polski, dajemy wiedzę dziewczynom i przekazujemy ją w bardzo profesjonalny sposób.
To oczywiście nie koniec szkoleń prowadzonych przez wspomnianą firmę, w planie łącznie są cztery prelekcje.
Kolejne etapy to będą etapy bardziej praktyczne, czyli już robienie takich pełnych makijaży, będzie makijaż wieczorowy, makijaż ślubny. Jakby każda lekcja jest podzielona na te panele. Po kolei musimy omówić materiały i produkty, które są stosowane do makijażu twarzy, do makijażu oczu, do makijażu ust. Ta szkoła jest takim, taką pierwszą dużą szkołą, z którą, z którą nawiązaliśmy współpracę i oczywiście w regionie całej Polski jest kilka szkół, z którymi współ, już współpracujemy i szukamy kolejnych partnerów.
Z tego typu zajęć w szczególności zadowolone są same uczennice. Dzięki takim warsztatom mogą poznawać rzeczy, o których na zwykłych lekcjach się zazwyczaj nie mówi.
Więcej tutaj się poznajemy, szczególnie na przykład makijażu teraz. W szkole mamy teraz typowo fryzjerstwo. Tutaj poznajemy typowo do makijażu, więcej różnych technik, jak nakładać wszystko. Mimo tego, że robimy to w domu na co dzień, to i tak jest inaczej. Więcej tego poznajemy i po prostu jesteśmy w tym bardziej udoskonalone. To nam bardzo pomaga nawet y, takie, y, jeżeli chodzi o makijaż, nawet do fryzjerstwa, bo tak jak dzisiaj były szkolenia, było mowa o kolorach, odcieniach ciepłych, różnych tonacjach. To wszystko jest też zbliżone do fryzjerstwa i jeżeli mamy nawet egzaminy, to nam wszystko podwyższa.
To oczywiście nie wszystkie szkolenia, na jakie mogą liczyć uczennice technikum fryzjerskiego. W ciągu roku co najmniej kilka razy zwykłą szarą codzienność lekcyjną zamieniają na tego typu wykłady.
Szkoleń mamy bardzo dużo w roku, jest około ośmiu do dziesięciu szkoleń z różnych marek, z różnych specjalizacji. W celu zwiększenia atrakcyjności dla naszych uczniów edukacji, tak samo, żeby mogli poznać technologię, poznać produkty, preparaty, żeby mogli być jak najlepiej przygotowani do późniejszej pracy w zawodzie.